Yo, cześć, siemaneczko, jestem Elvisoo, witam moi drodzy bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale serii Minecraft Survival. W tym odcinku, moi drodzy, autentycznie zesrałem się, jak to zobaczyłem, ale muszę się z wami tym teraz podzielić szybko, ponieważ byłem sobie u Agentixa w jego starym domu i pod schodami znalazłem coś niemożliwego. Agentix teraz jest na serwerze, ale to nie jest teraz ważne, ponieważ byłem pod jego domkiem i znalazłem skrzynkę, tam była sobie skrzynka, która ma w sobie tyle bogactwa, że ja pierdzielę. Teraz wam to oczywiście pokażę, ale szczerze, nie miałem zielonego pojęcia, że na naszym serwerze może być coś aż tak grubego, serio, tylko spójrzcie na to, tu jest sobie skrzynka, spójrzcie na to, tu jest tyle złota i tyle szmaragdów, tu tyle diaksów, tyle żelaza. Ja pierdzielę, moi drodzy, przecież tu jest takie bogactwo i szczerze, właściwie to jest tak tutaj samotne, więc ja myślę, że nie ma żadnego tutaj powodu, żeby tego sobie nie wziąć, a więc tak, bierzemy sobie teraz to całe złoto, szczerze, jestem autentycznie cały zdziwiony, przecież tu jest tyle, moi drodzy, złota, wszystkiego, że jestem autentycznie teraz taki, nie mam pojęcia nawet, jak to określić. Ja pierdzielę, dobra, ale sam fakt, moi drodzy, że mamy teraz z sobą takie itemy, że jesteśmy autentycznie teraz najbogatsi na serwerze, okej. A w tym momencie, moi drodzy, każda osoba, która strzeli suba oraz napisze w komentarzu złoto, otrzyma daje serduszko, ale trzeba koniecznie strzelić suba, ponieważ ponad 60% z was tego kanału nie subuje. Macie tutaj oczywiście codzienne filmiki o godzinie 13, a w weekend o godzinie 9. Dobra, wiecie co? Wiem tylko teraz dalej, bo szczerze, musimy to sobie jakoś tutaj schować, ponieważ to jest takie bogactwo, tylko spójrzcie na to, tylko spójrzcie, moi drodzy, na to. O, gdzie jest w ogóle Agentix? Elo wariacie, elo, siema agent, co tam?
Hello, siema stary.
Co tam u ciebie?
Wiesz co? Ja za chwilę wrócę, muszę tylko coś zobaczyć, dobra?
A co jest? Co jest? I co jest, ziomek?
Nie! A, ej, skąd, po co ci, czemu ty trzymasz złoto w ręce?
W ogóle, stary, nie uwierzysz, byłem sobie pod twoim starym domem, nie? I tam była skrzynka, w której było...
No. Co? Co, czekaj, co ty miałeś tam?
Tam było tyle złota, tyle diaksów, stary... O, co?
Ty mnie okradłeś właśnie?
Co? To jest twoje?
Ty mnie właśnie okradłeś?
To jest twoje? Ja pierdzielę, sorry, stary, sorry, nie, nie chciałem, spokojnie, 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 nie chciałem, nie, stój, ziomek, nie, mam itemy, nie, oddam ci to, masz, <gasps> nie, ale ze mnie jest debil, ale ze mnie jest debil, nie no, ale ja nie wiedziałem, że to jest Agentixa, przecież to tam było autentycznie samo, nie miałem pojęcia, że to jest jego, przecież to było, właściwie leżało sobie na wierzchu, kto trzymał takie bogactwo na wierzchu, moi drodzy, ale ze mnie idiota, nie no, nie mogę, dobra, gdzie jest Agentix, gdzie jest Agentix, on tu gdzieś był, halo, gdzie on jest, czy on teraz gdzieś pobiegł, nie wiem, nie, no nie, nie, chciałem tylko taki niewinny odcinek, chciałem wam to tylko pokazać, ale czy on teraz jest w tej skrytce, biegniemy tam, biegniemy tam, ale serio, straciłem teraz swoje...
Stary, nie.
No to jest pillager, myślałem, że to jest Agentix. Straciłem teraz swoje wszystkie itemy, miałem tam kilo, siekierę, no może i jakąś zbrojkę tam miałem jeszcze, nie? Dobra, agent, stój ziomek, stój ziomek, stój. Co się w ogóle stało? Co się stało? Nie strzelaj we mnie.
Ja sam nie wiem, co się właściwie stało, ale wiem, że to o tym wiesz, więc wracasz do No nie, no nie wiem.
Nie bij mnie, nie bij mnie! Dwa serca, jedno serce, gościu, mam jedno serce, stój! Ty mnie stój, stój! No mogę iść do więzienia, mogę iść do więzienia, stary, ale stój! Pójdę.
Ale się agent wkurzył, ja nie wierzę, co się stało? Ale on się na mnie zaraz mocno zdenerwował, ja cię. Nie miałem pojęcia, że to jest jego. Oczywiście, gdybym wiedział, to bym tego nie wziął. A teraz co mam niby zrobić? Nie wiem, wiecie co? Chyba musimy iść do więzienia, bo to jest agent. Agent, pogadajmy się.
Idziesz za mną, idziesz, no, idziesz do więzienia w tym momencie, stary.
Idę sam, idę sam. Nie chciałem, przepraszam, ziomek, przepraszam. Ja cię, nie chciałem, serio.
Ta, tłumacz się teraz. Przypadkiem znalazłeś skrzynkę. Przecież ona była zakopana pod kilkoma warstwami bloków tam.
Ziomek, ale tam było przecież to otwarte było, ziomek, to było otwarte.
Ta, musiałeś sam to otworzyć, nie wiem skąd tylko to wiesz.
Ziomek, ale kto trzyma takie bogactwo pod schodami?
No ale stary, ja to miałem schowane, tak że nikt o tym nie wiedział, więc idziemy, idziemy.
Nie, nie, stój, ja tam nie idę, nie, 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 nie.
Próbujesz teraz się wymigać?
Nie, ja tam nie idę, gościu, ja tam nie chcę iść do więzienia, nie, nie, ziomek, nie rób tego!
Dobrze, to poczekaj, ja w tym czasie pójdę spalić wszystko, co masz dosłownie, bo to jest przesada.
Nie, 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 dobra, wchodzę, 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 wchodzę. Nie, stary, to jest przesada, to jest stary przesada.
Gdybym ja nie był teraz na serwerze i przypadkiem ciebie nie zauważył z blokiem złota, to bym się nie zorientował.
Nie chciałem. Dasz mi sekundę? Daj mi sekundę, bliska. Nie, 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 dobra, wbijam, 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 dobra, spokojnie, agentix, spokojnie, ale zaraz umrę, daj mi jedzenie, plisaka, ziomek, daj mi jedzenie, szybko, szybko, ziomek.
O, dobra. Nie, no nie wiem, czy ci dać, czy zasłużyłeś nawet.
Dziękuję, to jest mój kurczak, to jest mój kurczak, co?
No to od dzisiaj jest mój.
Jak to twój, dobra, nie no dobra, okej. Moi drodzy, a wam oczywiście bardzo ważne, przyznam, ponieważ mam swojego Instagrama, Elvisoo_official, zapraszam was bardzo, link w opisie. A teraz chyba musimy iść do celi, serio, nie miałem pojęcia, że to jest agentixa, ale okej. Wiecie co?
Ej, gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Tu jestem, ziomek, tu jestem, tu jestem, nie no, nie wkurzaj się, ziomek, nie wkurzaj się, bliska.
Chodź tu.
Czemu ty masz tą...
Dobra.
Nie, czemu ty masz tą zbroję i ten miecz, stary, przecież to jest miecz...
Idziesz na górę.
To jest miecz strażnika!
Nie ma gadania, idziesz na górę. No, dobra, poczekaj.
Na samą górę?
Do tej nie, tam jest w sumie za dobrze chyba.
Stary, ale to jest... Wiesz co, powiem ci tak, stąd ucieknę, stąd ucieknę, stąd ucieknę.
Cela wolna. Wiesz co, ale tu masz... Poczekaj, weź to całe.
No nie, ja nie chcę munduru tego złodzieja, nie no, gościu, nie rób mi tego!
Będziesz nosił, bo jesteś złodziejem. Jeszcze się sąd może zdecyduje.
Jestem niewinny, ziomek, jestem niewinny!
Nie no, nie dobra, nie będę sądu aż robić do tego, ale myślę, że takie 3 dni tu sobie posiedzisz i będzie spoko.
3 dni, ziomek, 3 dni!
Dobra, na górę, na górę, na górę.
Na górę jeszcze nie no. Okej, wiecie co? Spokojnie, spokojnie pójdę, agentix, tylko się teraz na mnie nie wkurzaj, dobra. Możemy iść do tej teraz najgorszej celi. No ale ja cię, no ja nie chciałem, agentix, serio ci mówię.
Dobra, a tu też są.
Co tu jest?
Dobra.
Mundury?
Ta, myślę, że nie ma.
No tego gościa, bo ja w ogóle tutaj remontowałem, nie wiesz? Wiecie, że jest nowa tutaj, nie?
Aha.
Zobacz, jakie są ładne łóżka pościelone, skrzyneczki są, wszystko właściwie jest.
Dobra, kładź się.
Dobra, ale po co? Po co, agentix, po co mam leżeć, po co?
Dobranoc.
Nie, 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 stój, ziomek, nie, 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 stój, nie wychodź, nie, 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 agentix, pliska, nie zostawiam tutaj samego, nie zostawiam tutaj samego, nie, nie, agent, przestań, nie, agentix, nie, co ja teraz mam zrobić niby, Co ja mam zrobić, agent? Nie, on poszedł, widzicie, on teraz poszedł, nie. Jestem teraz sam w celi, która ma 3 warstwy obsydianu, przecież nawet stąd nie mam jak wyjść. Ale na szczęście ten głupi Elvis o czymś pomyślał. Oczywiście o czymś pomyślałem, ponieważ jak tam celę remontowałem, to zrobiłem taką, czekajcie, musimy to być teraz cicho, taką małą skrytkę, o której agentix na szczęście nie wie. Dobra, ale po pierwsze, mamy tutaj kobel oczywiście, raz, dwa, trzy, dobra. Tu jest kobel, tu jest patyczek.
Co ty kombinujesz? Co ty kombinujesz?
Spokojnie, oddaję ci to, oddaję ci to, oddaję ci to, oddaję ci to.
Wszystko słyszałem, co mówisz.
Dobra, powiem ci, zobacz, tu jest kobel, tu jest kobel, tu jest kobel, tu masz kobel, a tu jest patyk, a tu jest patyk.
O.
Bierz to, bierz to, bierz to, agentix, spokojnie, tylko nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie.
O.
Przepraszam.
Poczekaj, poczekaj. Do ściany podejdź, do ściany.
Dobra, jestem przy ścianie, ja nie mam nic, nie mam absolutnie nic.
Dobra. No, ja sprawdzę wszystko.
Sprawdzaj, a mogę te borówki w ogóle wziąć, mogę?
Sweet berries. Nie, do ściany idziesz, powiedziałem.
Dobra, idę, spokojnie, ale nie wkurzaj się, stary, nie wkurzaj się, tylko proszę, przepraszam, przepraszam, nie chciałem. Ja cię, moi drodzy, ale przypał, ale przypał.
A może tu coś pod dywanem jest?
Dobra, agentix, ale co niby, ale co? Ziomek, o co chodzi?
Dobra, chyba nic nie ma tutaj już.
Przepraszam, jeszcze raz przepraszam. A mogę sobie wziąć mrówki?
Możesz.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję ci bardzo. Ja cię, ej, przepraszam, serio, nie chciałem, nie chciałem. Nie chciałem. Dobra, a czy zaraz już idziesz sobie? O, widzicie, czekajcie, tylko musimy teraz poczekać, aż, nie, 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 jestem już zbyt zdenerwowany, serio. Musimy teraz tylko poczekać, aż stąd pójdzie. Widzicie, wyszedł, okej. Ale to była na szczęście tylko pierwsza opcja, ponieważ głupi Elvisoo, który to remontował, o czymś pomyślał. Po pierwsze, to była oczywiście ta opcja pierwsza, ale ja mam oczywiście po raz drugi bardzo mój serwer, tylko musimy to sobie teraz otworzyć, czekajcie. To będzie dość trudne, bo teraz nawet nie mamy kilofa, ale w tym miejscu mam skrzynkę, widzicie, tu jest skrzynka, w której ukryłem, uwaga, uwaga, może i to jest dość niespodziewane, ale oczywiście o wszystkim pomyślałem, że gdyby ktoś ukradł, to zawsze mam jakąś odsiecz. W tej skrzynce mamy wszystkie itemy, które nam będą potrzebne, tylko spójrzcie na to. Mamy tutaj zbroję, mamy tutaj potkę na niewidkę, mamy tutaj...
I jeszcze co tam masz? Dobra, nie, nie ma, nie ma.
Boję się, co ja teraz zrobić, co ja teraz zrobić, nie! Wiem, na serwer, okej, teraz szybko, teraz szybko, teraz szybko uciekamy. Nie mam jak, nie mam jak, nie mam jak, nie mam jak.
Poddaj się, poddaj się.
Nie! Stój!
Poddaj się. Dobra, widzę cię. Nie, nie, w końcu cię zabiję. Stary, stój!
Mamy to, zabił mnie, zabił mnie, okej, zabił mnie. Nie! Nie! Agentix! Nie!
Aaaa.
Agentix! Spokojnie, ja nie mam nic, ziomek, teraz nie mam nic. Nie, nie, nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie, nie, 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 nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie, nie, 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 agent! Ziomek, straciłem teraz wszystko, nie mam nic, nie mam jak zwiać! Typie! Ogarnij się!
Posiedzisz albo ci przedłużę.
Jest! Udało się, udało się, udało się!
Stój!
Mamy to! Mamy to! Uciekamy, uciekamy teraz szybko! Ja pierdzielę, moi drodzy, nie, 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 nie.
Stój! Masz stać, masz stać, powiedziałem stój!
Nie, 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 nie ma wyjścia, nie ma wyjścia, nie ma wyjścia, nie, nie, nie! Nie chciałem, nie, ja nie chciałem. Co ja mam teraz zrobić, co ja mam teraz zrobić, moi drodzy? Co, ja teraz ja nawet nic, nie mam nic.
Nie ma go, nie ma go. Teraz szybko, nie! Teraz, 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 teraz! Dobra, podaj się, podaj się, podaj się, podaj się, nie bij mnie, no nie bij mnie, ty ogarnij się, pal gumę, frajerze, nie bij mnie! Po co nie bijesz? Jestem grzeczny, widzisz? Jestem grzeczny, jestem grzeczny. Aha, nie no, dziękuję, genialnie. Agent, co ja mam teraz zrobić? Agent! Co ja mam teraz zrobić? Agentix! No i jaki przycisk?
Oddaj ten przycisk,
Typie, jaki przycisk?
który właśnie wziąłeś.
No to zabij mnie, ja go nie mam, zobacz, zabij mnie, nie mam go. Nie mam go, widzisz, nie mam go. Gdzie ma niby być? No niby gdzie? Typie! Widzisz, nie mam go. Agent, okej, wszystko? Ziomek, teraz nie mam żadnych itemów, żadnych, ja mam, no, gościu, daj mi cokolwiek, ja mam nic.
Mhm.
Nie mam absolutnie nic.
Bierz mundur.
Dziękuję bardzo, dziękuję i przepraszam, bardzo cię przepraszam, ziomek, nie no, masakra. Okej, już jest okej?
A, i zrobię ci jeszcze... Idź się wykąp teraz.
Okej, spoczko, dziękuję. Okej, ale po co? I czemu w ogóle w rzeczach? No ziomek, dobra, idziesz, stary, idź stąd.
Poczekaj, wiesz co? Przesuń się na chwilę.
Idź sobie. Po co? Nie, czemu mnie w ogóle bierzesz? Ziomek, co ty robisz? Co zaraz robisz? Nie. Ogarnij się, gościu, ogarnij się. Nie no, idziesz sobie, wiesz co, idziesz sobie, idziesz sobie, elo, elo, ziomek, elo. No moi drodzy, ale przypał, ale mam przypał, okej, on już sobie tylko teraz idzie. Dobra, okej, poszedł, czekajcie. Musimy być teraz bardzo cicho. Okej, spoczko. Ciii. To elo, agentix, do jutra. Do jutra, ziomek. Cześć. Okej, okej, mam to, okej, spoko. Udało się, dobra. Ej, agentix, agent! Sorry, ziomek, przepraszam cię bardzo, przepraszam. Okej, widzicie? Dał nam spokój, tylko musimy teraz poczekać, aż on stąd pójdzie, żeby mieć spokój, widzicie? On zaraz sobie stąd wyjdzie. Ja cię, ale to było hardkorowe, serio, ja miałem już tutaj tyle itemów, miałem tyle sposobów na ucieczkę, a ten tutaj wbija jak gdyby nigdy nic. No i oczywiście mi niszczy wszystko, dobra, ale spokojnie, ja mam plan, tylko on musi stąd tylko odejść, okej. Tylko spójrzcie, widzicie teraz to? Jestem geniuszem, ogarnąłem sobie to, teraz tylko tak szybko. To, szybko, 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 szybko. Nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. Mam tą zbroję przecież, mam, okej, szybko, szybko, teraz udało mi się, udało mi się. Mamy to, mamy to, tylko teraz jeszcze mieć.
Co ty robisz?
Agent! Agent, stój!
Co ty robisz?
Stój!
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 Poddaj się, poddaj się.
Okej, podaję się, podaję się, podaję się, podaję się.
I wróć, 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 wróć.
Sorry, sorry, stoję, widzisz, stoję. Jestem grzeczny, jestem grzeczny, okej, idę.
Idziesz, idziesz za mną. Stój!
Nie, sorry, już idę, już idę, już idę. Jest, jest, jest! Udało się! Udało się! Nie, agent, stój, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, mam mało HP. Agent, stój, przepraszam cię. Wędka, okej, wędka. Nie, agent, sorry, ziomek, sorry, ja nie chciałem, ja serio nie chciałem. Ale nie bij mnie, no nie bij mnie. Ogarnij się, ile ty masz lat, no ile ty masz lat, gościu, pal gumę. Zaraz umrę przez ciebie, zaraz umrę. Nie, nie, agent, stój, stój, nie w marchewki, nie w marchewki. Ogarnij się, ogarnij się. Nie, ja mam półtorej serca, ja zaraz, nie, no nie. Chciałem, <laughs> nie, szczerze, absolutnie nie wiem już co mam mówić, ale ja tylko wziąłem te bloki, bo one były na wierzchu, one były osłonięte i myślałem, że, no, że kto niby chowa w takim miejscu bloki takie cenne, więc to było chyba...
Stary, stój! Znowu chcesz mnie okradać?
Nie, ziomek, nie! Spokojnie, nie!
Ale super pomysł masz.
Jestem grzeczny, widzisz, jestem grzeczny!
Agent, przestań, agent tu nie! Pół serca, pół serca, pół serca, nie! Nie, nie, nie! Na boki, na boki, na boki, na boki, uda się, ucieknę strzał.
Wiesz co, poczekaj, chodź ze mną. Nie chce mi się po prostu tak bawić. Chodź, chodź.
Jak?
Chodź, nie chcę, wiesz co powiem, za chwilę ci wyjaśnię. Chodź tu. Chodź.
Co? Co?
Nie chce mi się twoich itemków zbierać.
Serio? Ale ziomek, ja mam teraz mundur. Ziomek.
Ale wskocz tu.
Nie, nie zrobię tego, nie, nie ma szans, nie ma szans, nie ma szans, nie. Agent, nie! Nie, ja pierdzielę, ale jestem idiotą, nie. Dobra, ale okej, spokojnie, pamiętajcie, że i tak mamy czas. No w sumie, teraz nie mam absolutnie nic, nie mam już absolutnie nic. Jak on mi teraz wbije, chociaż z nim pogadam, ja cię, dobra. Mundur zakładam, żeby być grzecznymi, serio, a tutaj nawet nie ma żadnej skrzynki, co ja mam teraz zrobić? Będący niby co? Jestem teraz... Gdzie tam nic nie ma. Jestem teraz absolutnie bez wyjścia, nawet nie mam żadnego planu, nawet nie mam teraz jedzenia. Okej, są tu jakieś borówki, są 4, dobra. Może mi na ileś wystarczy, tu jest jakieś mięsko, dobra, spoko. Ale teraz nawet nie mam jak stąd wyjść, to jest tylko to, gdybym tylko miał nitkę, ale nitki nie mam. Co mam teraz niby zrobić? Nie no, czemu tu teraz wbija czy co? Bo go tutaj nie ma, a muszę teraz serio na mega, na mega poważnie pogadać, co będzie teraz dalej. Przecież może i uciekłem kilka razy, ale byłam bez szans, przecież on miał łuk, on miał mundur, on miał miecz, on miał wszystko, a ja nie miałem nic oprócz zbroi, serio. Tu jest guzik. Nie bierzemy go, bierzemy go. Okej, wiecie co? Schowam go, żeby nie było. Schowam go i może będzie takie kiedy indziej, wiecie? Bo teraz to już nie ma się uciekać, wiecie? Nie można nawet się uciekać. Dobra, on tu już widzę, że wbija. Pogada z nimi tyle, bo to jest serio katastrofa, serio. On tu wbija? Tak, okej. Siema, ziomek, siema! Siema, agent. Agent X, witam, chodź, chodź pogadamy, ziomek, chodź pogadamy.
Siema. Wiesz co, tak się zastanawiałem nad karą dla ciebie i myślę, wiesz co, myślę nad wygnaniem, tak, nie wiem, żebyś, albo nie.
Ale posłuchaj, ja nie miałem pojęcia, że to jest twoje.
Ale mam plan, ale mam plan.
Jaki plan?
O kurde, to, ale wiesz co, nie wiem, czy to by się udało, ale może jakbym zostawił jakąś prośbę do Herobrine'a na wytepanie na kordy 000, to wtedy byłoby śmiesznie.
Co? Co? Nie, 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 nie. Słuchaj, ziomek, ja nie miałem pojęcia, że to jest twoje. Serio nie miałem pojęcia, bo gdybym wiedział, to bym tego nie wziął, wiesz o tym.
Oczywiście, stary, tłumacz się teraz.
Ziomek!
Możesz się teraz tłumaczyć po prostu.
Nie rób ze mnie idioty, serio!
A ty ze mnie, bo naprawdę to jest mega chamskie. Czy ja tobie podbierałem itemy?
Ale nie wiedziałem, serio nie wiedziałem. Gdybym tylko wiedział, gdybym tylko wiedział, mówię ci serio.
Czy ty mnie próbujesz teraz znowu wkręcać? Ja ci nie uwierzę.
Ja cię nie wkręcam, jestem poważny ziomek.
Ukraść tyle złota, nawet gdybyś zauważył tyle złota w okolicy mojego domku, to nie jest to logiczne?
Ale ty tam nawet nie mieszkasz już, ziomek, ty nawet teraz nie mieszkasz. Typie! Co jest grane? Co ja mam niby teraz zrobić? Ziomek, jestem bez niczego, mam tylko jedzenie i mundur, który wygląda paskudnie, bo jest pomarańczowy i jest więzienny.
No i taki ci zostanie teraz. Ja stąd idę.
Na ile niby? Na ile?
Nara.
Ej, na ile?
A wiesz co, myślę tak nad tygodniem.
Jak to tygodniem? Ale co ja mam to niby robić tydzień? Co? Niby co? Powiedz mi to.
Nudzić się.
Powiedz mi, co mam tu robić tydzień.
Nudzić się. Nudzić się.
Nudzić się? Tak? Nudzić się?
No nie, moi drodzy, ale tak się bardzo, ale to bardzo wam dziękuję za oglądanie tego chorego odcinka. Jeszcze raz wam oczywiście o tym, że naszego swojego Instagrama, Elvisoo Podłoga Official, macie tam link w opisie. I no i dobijamy do końca roku miliard followów. Ale to, co się teraz stało, to mi się nawet teraz w głowie nie mieści. Przecież ja teraz jestem w <laughs> Nie, tydzień więzienia za kradzież, której nawet nie chciałem, bo ja myślałem, że to jest jakiś Herobrine czy coś, przecież to nie mogło być Agentixa, przecież to było na wierzchu, przecież tam było tyle złota. Nie, no dobra, dziękuję wam, moi drodzy, bardzo, trzymajcie się, subskrypcja, dzwoneczek, łapencja w górę, widzimy się jutro, ponieważ odcinki są na moim kanale codziennie. Dziękuję wam bardzo, trzymajcie się, siemano, no i chyba jutro będzie ucieczka. Siemano, elo i yo!